Obecna konferencja poświęcona jest innowacjom w takich warunkach, w jakich obecnie organizacje gospodarcze prowadzą działalność, czyli w warunkach niepewności, w warunkach kryzysu. Konferencję tę organizujemy razem ze Wschodnią Izbą Gospodarczą, więc jest to takie połączenie te nauki i biznesu.
Dzisiejsza konferencja dotycząca innowacji w zmieniającym się otoczeniu jest dla nas bardzo ciekawym wydarzeniem. Świat nauki, który przedstawi te zagadnienia, plus warsztaty, które my dzisiaj organizujemy, myślę, że będą bardzo wartościowe i takie inspirujące dla działalności przedsiębiorstw tutaj naszych lokalnych. Myślę, że tutaj bez ścisłej współpracy ze światem nauki bardzo trudno nam będzie przejść na wyższy stopień ucyfrowienia, na wyższy stopień wdrażania innowacji.
Tego rodzaju konferencje pokazują, jak ważna jest współpraca, wymiana doświadczeń pomiędzy przedsiębiorstwami a jednostkami naukowymi. Dzisiaj porozmawiamy o innowacjach w przedsiębiorstwach, o tym, jak firmy sobie radzą w tych niepewnych czasach, w czasach kryzysów, w czasach wojny za naszymi granicami.